Według wirtualnego archeologa Vincente Fuenteza, pod ogromną warstwą lodu na Antarktydzie skrywa się co najmniej jedna wielka piramida. Jego zdaniem zdjęcia satelitarne mogą dostarczyć rozstrzygających dowodów potwierdzających istnienie struktury przypominającej piramidę zlokalizowaną na Antarktydzie. Przedstawione przez niego fotografie mają świadczyć o tym, że w bardzo odległej przeszłości Antarktyda była zupełnie innym kontynentem niż obecnie. Funkcjonująca tam starożytna cywilizacja mogła rozwinąć się na obecnie zimnym kontynencie, pozostawiając na jego powierzchni nieodkryte do dzisiaj wspaniałości. Współrzędne odkrytej przez niego hipotetycznej piramidy podaje poniżej. Możliwe, że te nowe znaleziska będą w stanie opowiedzieć więcej o swoim czasie i dzięki temu poszerzyć naszą wiedzę o okresie, gdy nasza planeta była zamieszkiwana przez nieznane nam cywilizacje. Okres ten jest obecnie skutecznie pomijany przez biegnących historyków. Tym pod pokrywą lodową Antarktydy mogą się znajdować piramidy i inne budowle, które ostatecznie potwierdzą tę historię. Pomysł, że na Antarktydzie mogą się znajdować piramidy nie jest wcale nowy i jest znany od przynajmniej kilkudziesięcioleci. W tym czasie pokazywano już wiele poświadczających o tym zdjęć satelitarnych. Jednak sceptycy dotychczas sugerowali, że struktury te są tylko formacjami naturalnymi, a świadectwa ludzi, którzy twierdzą, że dotarli w te miejsca nie są nic warte. Jednak coraz więcej ludzi uważa, że lodowy obecnie kontynent nie zawsze był tak zimny jak jest obecnie. Co ciekawe, badania przeprowadzone w ostatnich latach zdają się tego dowodzić. Gdyby teraz naukowcy zdołali udowodnić, że znajdują się tam piramidy i bez wątpienia są to sztuczne konstrukcje, byłoby to odkrycie, które mogłoby doprowadzić do ogromnej rewizji znalezienia historii ludzkości. Należy zauważyć, że mity i spekulacje na temat lądu zwanego przez Biegi Terra Australis sięgają czasów starożytnych. Ludzie wierzyli w przeszłości, że obszar o tej nazwie po prostu musi istnieć. Olbrzymi kontynent miał być położony w południowej części planety, aby zapewnić równowagę północnym ziemiom Europy, Azji i Afryki Północnej. Pomóc ten pojawił się w czasach ptolomeusza już w pierwszym wieku naszej ery.